Hejka naklejka, ja jestem Karmena, a w dzisiejszym odcinku, moi kochani widzowie, pójdziemy sobie spać. W grze oczywiście, ponieważ ja w prawdziwym życiu już od pięciu miesięcy nie śpię. Próbuję pobić największy rekord niespania. Wcale tego nie zmyślam absolutnie, nie? Możecie mi zaufać na słowo, przecież ja brzmię tak przekonująco. No i dobrze, dzisiaj niestety sobie zagramy w horror grę, co jest bardzo okropne i bardzo niefajne. Bo się będę bała, ale sobie w nią zagramy. Więc nie spróbujmy, dobrze. Chociaż spróbujmy, chociaż moje ostatnie granie w grę skończyło się na tym, że wyszłam z gry, ponieważ mnie coś zaczęło gonić. Dobrze, e, kliknij. O, ja nie chcę tego robić. Sytuacja pierwsza. Numer, a ogólnie w tej chyba grze musimy podjąć prawidłowe wybory. Mamy iść spać. Dobrze, idź spać, idź spać. Dobrze, mogę jakoś myszką przykręcić. Da, dobrze, już mogę. Ale świetnie, mam łóżko i w ogóle mogę iść spać, albo mogę nie iść spać. No i ja nie, nie, dobra, idę spać, przepraszam, boję się. Czemu światło samo zgasło? Ojoj. O, <gasps> ja zamknęłam drzwi. Znaczy tak, zamknęłam. Ojoj, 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 ojoj. Ojoj, o nie, o nie. To coś idzie po mnie. Hi. Cześć. Nie skacz. Uuu. Dobrze, muszę zamknąć drzwi. Ja. Ojoj, to było straszne. Domek, mamy coś. Muszę okno zamknąć. <laughs> Aha, to też wiem. Zamknęłam drzwi. Ogólnie to widzę, że tutaj chyba kibla nie mamy, ale okej. A, tutaj widzicie, też coś zauważyłam. Muszę chodzić po całym domu i szukać wszystkiego, co mogę, mogę gdziekolwiek znaleźć, co nie? Nie wiem, nie ma bata, że gaszę światło. Tu nawet chyba nie mogę zgasić. Dobrze, idziemy spać. Może teraz mi się uda. Proszę. Tak, tak, zamknęłam, zamknęłam. Ojoj, coś puka. Nie podoba mi się to. Tak, zamknęłam okno. Pukałem w okno, niech sobie idzie stąd ten gałgan czarny. Oczywiście, że to zrobiłam. Jakie... Jakie noże? No chyba nie. O Jezus Maria. Noże zapomniałam. <laughs> Dlaczego? Nie miałam już żadnej opcji. Znaczy pewnie miałam, ale to jest nieważne.
Ja się zdenerwowałam teraz. Niech stąd ten czarny typ idzie, boję się go. Dobra, powtórzmy sobie to, ale ja wchodziłam, nie było żadnej opcji. Znaczy pewnie była, tylko nie zauważyłam. To jest dopiero pierwsza sytuacja, ja już jestem obsrana. A to nawet nie jest straszne, bo wiem, że nic mnie nie będzie gonić po domu chyba. Zamykamy okno, nie mogę jakoś się bardziej go zamknąć czy coś. Zamykamy sobie to. To sobie zamykamy. Tu nic nie mogę zrobić. Tu są noże. Toster też bym schowała. No teraz to już chyba naprawdę nic nie mogę zrobić. Dobrze, to pójdę spać. Zamknę oczywiście drzwi, bo nie wiem, to może też być ważne. Dobrze, idziemy spać. Teraz mi się powinno udać. Światło mi zgasło. Oczywiście, oczywiście, że to zrobiłam. Jakby ja bym, ja bym oczywiście zawsze to zrobiła. Zawsze zamykam drzwi, tak? Za każdym razem. E, zamknęłam okno. No nie, no oczywiście okno zawsze jest zamknięte, ponieważ nie lubię świeżego powietrza. <laughs> Nie no, żartuję. Tak, zrobiłam to. Ojoj, jakieś włamywanie. Czemu mi jakieś okno wybili? wybili? Schowałam noże, tak. To wszystko? Proszę. Słyszę policję, ale... Nie ma więcej pytań, to chyba zrobiłam wszystko dobrze w pierwszej sytuacji. Jej! Następna sytuacja. Ojoj. Mam i spać. A to co, idziemy pierw spać bez robienia niczego? Nie no, żartuję. Mamy piwo, mamy tutaj pranie, znaczy puste butelki, nie wiadomo, czy to jest piwo, to może być niedobrze szampan czy coś. Ja bym sobie tę pustą butelkę jak coś położyła obok łóżka, tak w razie jakby to coś mnie chciało zaatakować. A dobra, noże chyba schowam, bo tak mogłam coś kliknąć, ale nawet nie wiem w sumie, co zrobiłam. Po prostu kliknęłam. Tego czegoś się przestraszyłam, tego zasranego grzejnika. Ja się tutaj obsrałam, jak to zobaczyłam. A dobra, już chyba nie mogę nic więcej zrobić. To sobie zrobiłam e, wszystko, co w poprzednim.
Dobra, pójdę po prostu spać. Byłoby dziwne, gdybym nic nie musiała zrobić. To coś na mnie przybiegnie. To jest jeszcze przede mną. Czy jest house zabezpieczony? Nie wiem. Pewnie nie jest. Nie jest. Na pewno nie jest. A, jest. A, jest! Jej! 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 A gdzie jest? No chyba ich coś boli. Co, czemu ktoś miał okres na materacu i nie umył po sobie materaca? No ich to teraz coś boli. Idę przed siebie i boję się, boję się, jestem obsrana. Co to jest za jakaś... Musisz stąd wyjść? No to tak. Ja muszę stąd iść. Zamknięta. Niech się, niech go drzwi strzasną, naprawdę. Nie, ja chcę... Straszam się ze stranego papieru toaletowego. No, klucz. Coś zacznie gonić, co nie? Jak to coś mi tu się pojawi, to ja wyłączam tę grę, od razu mówię. Ho, ho, boję się. Patrzę się na podłogę, nie ma bata. Nie ma bata, że się patrzę przed siebie. Udało mi się wyjść, proszę, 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 proszę. Muszę się teraz wydostać. No chyba ciebie dupsko boli, mortadelko. Ja to idę spać. Jest zamknięte. No ciebie to chyba coś boli. Muszę coś znaleźć. Ojoj. <laughs> Muszę wejść do pokoju. Nie ma stąd wyjścia. Może tu jest. Nie. Nie. Tak! Dlaczego nie śpię? Ponieważ próbuję uciec. Idź spać, a to jest koniec. Jezus Maria, dziękuję. Dzięki, jej. Jej! Udało mi się. Uff. Udało mi się. Przeszłam to i się nie zesrałam. Znaczy... No nie powiedziałabym, że nie, ale udało mi się, jej! Nie wyłączyłam! Wow! Trochę króciutki, e, króciutki ten horror, przez to jest troszeczkę odcinek krótki, ale no trudno się mówi. Mam nadzieję, że i tak się Wam się odcinek spodobał. Jeżeli tak, to bardzo dobrze. Jeżeli nie, to zrozumiałe. Osobiście życzę Wam miłego dnia, nocy, wieczoru lub jakakolwiek teraz pora dnia u Was jest. Bye, bye!